Znajdź spokojne miejsce, w którym możesz usiąść lub położyć się wygodnie. Ta medytacja poprowadzi delikatnie i bezpiecznie przez przestrzeń relaksu, światła i symbolicznej podróży do wcześniejszego wcielenia. Proces jest łagodny, a podświadomość pokazuje tylko to, co gotowe się ujawnić. Weź teraz powoli głęboki wdech, a z wydechem pozwól, aby ciało rozluźniło się miękko, jakby opadało w przyjemną ciszę. Oddech staje się spokojny, miękki, naturalny. Z każdym oddechem ciało staje się lżejsze, a myśli cichną. Zauważ, jak przed tobą pojawia się delikatne białe światło. Światło, które otula i tworzy przestrzeń bezpieczeństwa. Gdy światło staje się jaśniejsze, pojawia się jasny, spokojny korytarz. Na jego końcu znajdują się drzwi, miejsce wyboru. To drzwi prowadzące do procesu, który umożliwi Ci dotarcie do wcielenia najistotniejszego dla obecnej drogi. Ruch w stronę drzwi pogłębia relaks i otwiera świadomość. Gdy położysz dłoń na klamce, drzwi otworzą się. Po drugiej stronie drzwi widzisz szczyt wzgórza skąpanego w jasnym świetle. Światło zaczyna otulać całe Twoje ciało. Oczyszcza je i wzmacnia energię. Unosi delikatnie ponad wzgórze.
oddzielając od bieżącej tożsamości i historii. W tym miejscu możesz spojrzeć na swoje stopy, takie jakie są w obecnym życiu, tak jak je pamiętasz. Teraz czujesz powolne, spokojne opadanie. W pewnym momencie stopy zaczynają się zmieniać. Pojawia się inna skóra, inne obuwie, inne podłoże. To stopy z dawnego wcielenia. Gdy wylądujesz na ziemi, podnieś wzrok i zobacz miejsce, w którym znajduje się twoje dawne życie. Krajobraz, otoczenie, przestrzeń. Podejdź teraz kawałek przed siebie i zobacz, że przed tobą pojawia się duże lustro. Podejdź do niego bez pośpiechu i spójrz na swoje odbicie. Zobacz swoją twarz, oczy, włosy, postawę oraz energię dawnego wcielenia. Poczuj to, co jest znajome i to, co jest inne. Odejdź teraz od lustra i zobacz, że przestrzeń zaczyna się otwierać. To najlepszy moment, żeby rozejrzeć się po swoim dawnym życiu, zobaczyć obrazy lub odczucia, które podświadomość wybiera dla ciebie. Nic nie musisz robić. Wystarczy, że będziesz obserwować. Rozejrzyj się, przypomnij sobie wszystko to, co dla ciebie ważne. Weź wszystko to, co w tamtym życiu sprawiało ci przyjemność, co budowało cię i wznosiło.
Teraz nadszedł czas powrotu. Obrazy dawnego życia zaczynają miękko rozmywać się w świetle. Możesz odwrócić się w stronę ścieżki prowadzącej z powrotem i ruszyć nią spokojnie. Przed tobą znowu pojawiają się drzwi. Połóż dłoń na klamce i otwórz drzwi. A kiedy je zamkniesz za sobą, pozostawisz swoje dawne życie w jego własnym czasie i wrócisz ze wszystkim, co było ci potrzebne. Za drzwiami znów zobaczysz jasny korytarz. Poprowadzi cię z powrotem do światła relaksu, a to światło poprowadzi do ciała i teraźniejszości. Twój oddech staje się głębszy. Ciało przypomina sobie swój ciężar i swoją obecność. Weź powoli głęboki oddech. Poczuj dłonie, stopy, temperaturę powietrza i podłoże pod sobą. Możesz delikatnie poruszyć palcami w momencie, kiedy wracasz do naturalnego ruchu.
A gdy pojawi się w tobie gotowość, otwórz oczy. Twoja podróż właśnie się zakończyła.